Kamera krzywo. O, o.
Hopsasa, hopsasa.
O Jezu. Ej, o. Siemanko. Słuchajcie, wróciliśmy dopiero z Rage Race. I jest trochę małe zamieszanie. A jeszcze większe zamieszanie jest dlatego, że no chciałem użyć słowa okazało się, no ale nie okazało się, powiedziałem o tym, tylko nie miałem czasu, by przygotować się do dzisiejszego dnia. A dzisiejszego dnia urodziny obchodzi Pamela. Jak doskonale wiecie, z roku na rok staramy się przygotować sobie coś fajnego na urodziny. Ja miałem, od zawsze miałem w domu jakąś taką tradycję obchodzenia urodzin. Pamela miała tą tradycję troszkę mniejszą, dlatego jeszcze bardziej staram się ją przekonać do tego, że robienie urodzin, obchodzenie ich w fajny sposób jest po prostu ciekawe i fajne i tak urozmaica życie. No i wiesz, były już e, niespodzianki, jak to się nazywa? Imprezy niespodzianki, e, był helikopter. Jakieś tam cuda niedziwy. Nie, czekaj, to się mówi cuda niedziwy czy cuda niewidy? Cuda... Co podnosi trochę poprzeczkę i w tym roku znowu, mimo że bardzo, ale to bardzo chciałem podnieść tą poprzeczkę, to nie byłem w stanie, bo co chwilę coś się działo, tutaj gdzieś jechaliśmy, tutaj był Rage Race, tutaj dużo rzeczy, o których w sumie jeszcze nie mogę do końca wam powiedzieć, ale niedługo powiem. Plus to, że Pamela zwyczajnie chciała odpocząć, powiedziała, że dobra, Mateusz, nic w tym roku nie rób, proszę cię, ja bym chciała pospać, poleżeć trochę do szesnastej. No i generalnie odpocząć. Na co ja, jak dobrze wiecie, nie mogę pozwolić. Dlatego wczoraj wieczorkiem, jak wróciliśmy do, do Warszawy, usiadłem szybko na kompa. Znaczy nie szybko, bo siedziałem chyba z cztery godziny, gdy już Pamela trochę przymuliła i poszła spać. I znalazłem wylot. Wylot do Nicei, do Francji, do miejsca, w którym ja kiedyś miałem okazję pracować jako jeszcze dzieciak tam w wieku osiemnastu lat. No i zawsze opowiadałem Pameli o tym miejscu, że tam jest wspaniale, lazurowe wybrzeże, więc trochę to miejsce znam. I w tym roku właśnie tam chciałbym Pamelę zabrać. No i mam nadzieję, że się uda, no. Jak na razie Pamela chyba się myje. Pamela, jesteś? No. Pamela! No w sumie nie dziwię się, że nie słyszę. No, tak jak myślałem. Pamela! Pamela, mogę wejść?
Co jest?
Mogę wejść?
Po co?
Znaczy, czekaj, bo kamera włączona. Mogę nagrywać? Bo ty masz urodziny, więc ja nagrywam.
Nie nagrywaj mnie, Mateusz!
<laughs>
Ja robię spa!
To jest idealne do filmu.
Nie!
Jak wyglądasz sobie?
Mówię, że nic nie robimy dzisiaj, a to już mnie okłamał!
Taka mała panda.
Nie chciałem święty spokój!
Posuń się. No posuń się trochę, bo światło, światło nie pokazuje tego, jak naprawdę wyglądasz.
Czemu nagrywasz? Bardzo ładnie.
Pięknie. <laughs> Słuchaj, mysz, wiem, że nigdy tak do ciebie nie mówię.
Mateusz, mówisz czasami?
Chciałem ci powiedzieć tylko, że świetnie się składa, że tak się tutaj stroisz. A na co ty się stroisz w ogóle? Czy to jest tak...
Chciałam zrobić spa, spanie, posprzątać, zrobić pranie. Pierwszy raz, nie wiem od kiedy.
I akurat musiałaś to w urodziny robić?
Chciałam taki... Tak, chciałam mieć taki wyjątkowy dzień. Spokój święty. Jest taka nowa pielgrzymka.
Jezu, to, to ja nie wiem, czy ja mam mówić to, co chciałem powiedzieć.
A co chciałeś powiedzieć?
No, że, no, że też chciałem ci za, zaproponować takie spa małe, ale nie w, nie w Polsce akurat.
Jakie? Jakie nie w Polsce?
I że znowu w sumie będziesz musiała trochę przyspieszyć ruchy, bo za trzy godziny mamy samolot i wylatujemy. Aż mi się ręka trzęsie, zobacz. Patrz, jak mi się ręka trzęsie.
Ale ty mówisz naprawdę, czy to jest żart?
Nie no, mówię poważnie.
Kłamiesz.
Nie, ale teraz mam totalne wyrzuty sumienia, bo nie wiem, czy ty chcesz zostać w domu, czy potowarzyszysz i pojedziesz ze mną.
Ale dokąd mamy jeździć? Gdzie, gdzie, dokąd?
No nie wiem, zgaduj.
No nie wiem, Mateusz, no...
O czym ci mówię całe życie, jak tam było wspaniale, że super jakbyś pojechała kiedyś i zobaczyła. Podpowiem ci. Chosienery.
Do Francji?
No.
Na Lazurowy?
Tak, żebyś mogła się opalić na Lazurowym Wybrzeżu.
Co?
No.
Nie.
No.
Nie.
Masz trzy godziny na spakowanie, czas start.
To nie można tak pojechać po prostu chyba.
Można.
Nie wierzę w to.
No to masz trzy godziny i się przekonasz. Do zobaczenia. <laughs> Jezu, nie wierzę w to, że złapałem cię w takim momencie, jak jesteś tak super ubrana, to będzie taka miniaturka.
A to mówisz naprawdę teraz?
No poważnie ci mówię, dziewczyno. Nie no, prank, żartuję.
<laughs> No wiedziałam.
<laughs> Nie no, serio. Poważnie.
Naprawdę?
No, no, nie no, to nie jest prank. Wiem, że ostatnio trzymałem nas żarty, ale to nie jest prank. Ale dobrze się składa, bo zobaczcie, jaki mamy tutaj...
Burdel. Może ja w ogóle tego nie wypakowuję, tylko zapnę z powrotem.
<laughs> Dawaj, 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 dawaj.
Can't believe that!
Państwo Janusz gotowi na wyjazd.
Janusz Team Forever.
Ja ci mówię, kiedyś nazwisko Janusz będzie tak popularne, że... Ła! Ale mi w biodro uderzyło. Nie mogę oddychać. Kiedyś nazwisko Janusz będzie tak popularne, że będziesz je chciała. A wtedy będzie za późno.
Granusz i Jarzyna.
A przed chwilą byłaś taka niewyjściowa.
Ale potrafię szybko się ogarnąć jak trzeba.
Niestety chwilę później okazało się, że deskorolki nie możemy przewieźć w bagażu podręcznym.
Więc spakowaliśmy do głównej i, i tak o.
Chyba sukces, no. No to jedziemy.
Śmiesznie.
Bonjour. Bonjour. Hello. Yeah, we are in Uber right now, so we will be on spot in ten minutes. Dwie godzinki drogi i nagle w totalnie innym świecie, co? To jest piękne. A mogliśmy spędzić te urodzinki.
W deszczu i w zimnie.
Nie no, nie przesadzaj, w Polsce nie, nie jest aż tak zimno, ale...
Nie no, było zimno, zamarzałam, a tu zaraz się rozgogolę.
No w sumie racja. Masz rację, zabrałem cię z zimna do ciepła. O nie. <laughs> Pamela zamknęła się w windzie, a winda odjechała. The craziest thing is that she got birthday today and now she's gone. She lived alone. Lost my girlfriend on her birthday.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am?
Patrz, Pamela, jak pięknie.
Boże! To wygląda jak Kalifornia, jak Santa Monica.
Me together, take me back where I belong.
Wow! Jaram się jak Rzym za Nerona.
To, to idziemy jeść.
I want it all.
A tyle całe życie ci opowiadałem o tym miejscu. No piękne, piękne jest.
Is all. Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong.
Wszystkiego najlepszego, mordeczko. <laughs> Wiecie, co Pamela przed chwilą zrobiła? Ja się umówiłem z panem, żeby przyniósł tutaj ładnie świeczkę, czy jakiś y, torcik, czy coś. A Pamela do, do pana mówi yy, can we pay?
O Jezu, dlatego miał taką minę.
I no tak, bo to był drugi. Ja się dogadałem z jednym, a ty poprosiłaś o rachunek drugiego. I ten drugi przyniósł rachunek, w ogóle o niczym nie wiedział, bo ja się dogadałem z innym.
If I could take you back to my youth,
Wiesz, o co chodzi?
A, bo oni tu robili takie sceny, że nie przychodzili potem pół godziny z tą płatnością.
show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment.
Nowy dzień.
Uuu, ach! Wczoraj jeszcze po nocy szukaliśmy imprezy, żeby uczcić ten dzień, ale słuchajcie, no wtorek to nic się nie działo. No imprezy nie było, ale i tak było najlepiej na świecie w kosmonautyce, kosmosie i okolicach domu.
W domu.
Dzisiaj Mateusz zrobił mi kolejną niespodziankę, bo zabrał mnie do Cannes. W ogóle to jest tak blisko wszystko położone i z Nice do Cannes jest dosłownie pół godziny.
No jakoś czterdzieści trzydzieści minut.
Niesamowite, ja o tym nie wiedziałam. <laughs> Także świetnie.
Ale co ci się bardziej podoba, Nice czy Cannes?
Nie wiem, mi się wydaje, że jest podobnie. Czy wydaje mi się to?
No tutaj jest więcej takich ekskluzywnych sklepów, bo rzeczywiście tutaj jest ta miejscówka, gdzie przychodzą na te rozdania, no.
Aha. A, no festiwal w Cannes filmowy.
No ale ja ci jeszcze pokażę ładne miejsca.
Jakie?
Na przykład myślałem, żebyśmy skoczyli wieczorem na taki Luna Park, w którym ja pracowałem w ogóle przez ten...
To jest ten Luna Park?
No to jest...
Ten, o którym całe życie mi mówisz?
Tak, no słuchajcie, ja kiedyś pracowałem przez miesiąc e, jako osiemnastolatek niedaleko Nice, w Antibes, chyba to się nazywało, w takim...
Jezu, umiera mi ręka, Mateusz.
E, sorry.
Chwila. Dobra, sytuacja została opanowana.
No więc...
<laughs> No opowiedz, bo to jest ciekawe, Mateusz. Czemu ty się wstydzisz?
No nie wiem, jakoś tak się zawstydziłem. No więc to był taki Luna Park, w którym mieszkałem w przyczepie, jadłem tylko lasagne w sumie, bo była najtańsza w Carrefourze. I wszystkie pieniądze, które zarobiłem kiedykolwiek tam właśnie... No ja nie wiem, czy ci opowiadałem w ogóle o tym kiedyś?
No trochę opowiadałeś, ale tak, że jadłaś tą lasagne, to nie wiedziałam. <laughs>
No to ja na przykład wszystkie pieniądze, które zarobiłem wtedy przez ten miesiąc tutaj pracy, wydałem też na w sumie swój pierwszy komputer.
To ten ogromny, co dzisiaj mamy do dzisiaj. On waży chyba dziesięć kilo, taki laptop.
No, no.
Masakra.
Takiego dużego Asusa, żeby montować na nim filmy i w ogóle, bo kiedyś były zupełnie inne czasy, naprawdę, żeby coś zmontować, żeby w ogóle jakoś pracować, to naprawdę potrzeba było sprzętu za...
Miliony monet.
No i ja na przykład całą swoją wypłatę, cały miesiąc pracy wydałem na kompa.
Wow, to dzięki temu to, to jest taki trochę początek Fit Lovers, bo gdyby nie to, to byś się może tak nie nauczył montować, nie próbował i nie byłoby nas dzisiaj.
To była... No tak. No to jest trochę prawda, no. Trochę prawda.
Sentymentalnie! To na pewno mnie tam zabierzesz? Prosimy.
No mogę.
To są te schody.
No tutaj.
Te schody są takie sławne. Szybko ja muszę zrobić jakiś walk of El Wariato na on the schody w Cannes.
Jak było?
Byłam na czerwonym dywanie w Cannes.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend
Dobra, Mateusz, koniec tej drzemki. Idziemy.
Daj jeszcze dwie minutki.
Idziemy.
Patrz, jak mi się portki podwinęły.
Czekaj jeszcze rzeczy. O, by the way, nowy worek z El Wariato.
Mm. If your action inspire others to dream more, do more and become more, you're a leader.
Wełna organ. Yes, queen.
Napiszcie w komentarzu, czy znacie tłumaczenia na język polski.
<laughs> Jest to worek też z bawełny organicznej.
Ej. Ej, wczoraj jak go założyłem na plecy, to przełożyłem sobie przez niego dwie deski, jak chodziliśmy, żeby Pamela nie musiała nosić i powiem wam, że wygodnie. Ej, to jest twój euracz?
Także pamiętajcie, idealne do noszenia desek. Euracz?
To jest twoje? No.
Nie.
Leżało na tym. O, mam fajny pomysł. Ja teraz chuchnąłem trzy razy za was. Pomyślcie sobie swoje życzenie, ja rzucę to za plecy.
Okej.
No i zobaczymy, czy się spełni.
Okej.
Możecie napisać w komentarzu, choć nie, lepiej nie piszcie w komentarzu jakieś życzenie, myślicie same gwiazdki w ilości liter, jakie to jest życzenie.
Takie zaszyfrowane.
Takie zaszyfrowane i ktoś może zgadnąć, jakie mieliście życzenie.
Dobra, no.
Rzucam, mam nadzieję, że wam się spełni.
Już?
Nawet nie wiem, gdzie wpadło. No, ale poczułem troszkę tak, no. No, tak w brzuchu mnie ten, no.
Moje się spełni. Żółw.
Co ten czarny ci się podoba? A co myślisz, że posiadanie takiego jachtu to coś fajnego?
Siema, to fajnie, jak nie, to nie. <laughs> Jak oglądałam te białe jachty, to tak sobie pomyślałam, że po co to komu taki jacht, ale jak zobaczyłam ten czarny, to mówię, a czemu nie? <laughs>
A ten czarny musi być droższy, bo tam jeszcze farba czarna na, na, po całości.
No, malowanie.
No. Co, dobra?
Ale to dobre jest, no. Ale jaki prosty przepis, zobaczcie. Bulion, krewetki, szparag skrojony, co to jest? Marchew, szczypiorek i pieczarki. Będę takie robiła w domu, człowiek.
No rzeczywiście fajne i proste. A my trochę takie vlogi kulinarne, to wczorajszy dzień skończyliśmy jedzeniem, ten kończymy jedzeniem, no kozacko.
No nieźle, co?
Ej, dobra, ja cię jeszcze zabiorę dzisiaj, dzisiaj wieczorem jeszcze chciałbym cię zabrać na to wesołe miasteczko, ale myślę, że to już zostawimy na kolejnego vloga, co ty na to?
Kończymy? Możemy. Co wy na to? No!
Just do it! Make your dreams come true! Do it! Nothing is impossible! Do it! Make your dreams come true! Yes, you can! Yes, you can! Just do it! Do it! Don't let your dreams be dreams.